Dzisiaj, moi drodzy, z nowej scenerii, w transgender koszuli, e, temat o zamianie ról <clears throat> i kontynuacja zarazem filmu o niewiastach wstępujących, czyli o rozwoju duchowym tak zwanym. Natchnienie e, dostarczyła Zuzia i Michał. E, Michał, który już ma trzecie dziecko, i Zuzia, która się zastanawia, czy rozwój duchowy, <clears throat> czy rodzina. W największym skrócie, rodzina jeszcze nikomu w rozwoju duchowym nie zaszkodziła i nauczenie się relacji z ludźmi, cierpliwości i mnóstwa innych cech, które rodzina daje. Natomiast brak rodziny wielu bardzo przeszkodził, o czym się przekonały stada pań po czterdziestce, które się duchowo intensywnie rozwijały za młodu, a teraz są bezdomne, krótko mówiąc. Przy czym przez rodzina rozumiemy tu nie tylko zmajstrowanie dzieci i stworzenie patchworkowego związku albo związku, który się za chwilę rozpadnie i każdy pójdzie mieszkać na jednoosobowe gospodarstwo rodzinne albo zrobi z siebie jako kobiety samotną matkę. Absolutnie nie. Mówimy tu o rodzinie rozumianej jako dom, tak, który trzeba najpierw stworzyć <clears throat> jako fizyczne miejsce, uwaga, w świecie materialnym, w świecie bardzo nieduchowym. I o tym nagrałem Wam całą długą serię i kolejną, która jest w przygotowaniu na ten temat, jak poważnie należy do sprawy podejść. I dopiero potem relacje między Wami poprawne, poprawna hierarchia przede wszystkim wartości i dopiero potem dzieci. Mianowicie, co ja rozumiem przez poprawną hierarchię wartości. Słuchajcie, dzisiaj w tym dzisiejszym marksizmie kulturowym wszystko stoi na głowie. Odwieczna hierarchia życia, która, przypominam, na górze siła kreatywna męska, potem siła podtrzymująca żeńska, a na dole siła destrukcyjna dziecko, jest kompletnie odwrócona. Jest wszystko na odwrotkę. Mianowicie na samej górze tej hierarchii stoi dziecko, siła destrukcyjna, która niszczy wszystko i jest mu podsypywane i jest wystawione na piedestał. Potem stoi kobieta, a na samym końcu drepcze gdzieś mężczyzna, słuchajcie, z pędzlem czy z workiem cementu, który jest robotnikiem na tym całym yy, bezmyślnym folwarku. I czegoś takiego oczywiście nie chcemy, ani mężczyźni, ani kobiety. Wy też czegoś takiego nie chcecie, o czym się przekonacie na koniec tego filmu. Mianowicie ta odwrócona hierarchia, która prowadzi potem do takich, yy, do takich sytuacji kuriozalnych, jak yy, mały panicz w wielkim suwie za pancernymi szybami podjeżdża pod szkołę. Słuchajcie, gdybyście zobaczyli tutaj, jak jest tutaj zorganizowany system szkolny, takie zjawiska są tępione. Po to jeździ busik tutaj, słuchajcie, na rogu Chigo, który zabiera kilka dzieci tutaj spod tego okna i robi za busa, słuchajcie, e, Też dla innych ludzi czasem, żeby takich, takie sytuacje nie miały miejsca. W Austrii tworzą zakazy parkowania, z której mi opowiadał, w miejscach, gdzie jest szkoła, żeby takiego procederu nie było. Tak, czyli żeby nie było tego podsypywania wiecznego, tego rozpieszczania i robienia potem z ludzi funkcjonalnych kretynów, którzy nie potrafią wziąć tego śrubokręta i zbudować dla siebie domostwa. Zbudowanie, słuchajcie, domostwa, tak jak wam powiedziałem to na poprzednich seriach i będą jeszcze na ten temat serie, wydaje się być zadaniem karkołomnym, tego nawet fizycznego. I faktycznie jest trudne, ale yy, pamiętajcie, że to nie jest taki długi proces, jak wam tam w Matrixie mówią, że to dwadzieścia czy trzydzieści lat będziecie na to zbierać, na te ceny. Tak będziecie zbierać, jak będziecie iść w ten bezmyślny kanon, zadłużać się i przede wszystkim jak nie ruszycie własnymi rękoma i własną głową, żeby coś sobie zrobić samemu. <clears throat> Są kraje normalne, gdzie da się to zrobić. Zrobiliśmy to, słuchajcie, pokazaliśmy to na naszych grupach. Jest to wszystko do zrobienia. Ja to wam pokazałem tutaj w tym modelowym miejscu w ciągu roku. Da się to wszystko zrobić, mając wiedzę i e, postępując racjonalnie i powściągliwie w tym temacie. Czyli nie będąc rozrzutnym, krótko mówiąc. I to jest dla dzieci dobre, dlatego że dzieci, pamiętajcie, niszczą, tak? To jest siła destrukcyjna, czyli jak będziecie mieli małe dzieci, ja nie wiem, ale widzę to po dzieciach Michała na przykład, to wszędzie jest chodzenie, mazanie farbą, flamastrem, rozrzucanie jedzenia, słuchajcie, sprawdzanie, czy ta szybka wytrzyma, czy ten kabel się urwie, czy nie. Jeżeli wy wypicujecie sobie piękny apartament za kilkaset tysięcy, to jasne, że nie będzie się tam chciało mieć dzieci. Natomiast po co wam rodzina jest potrzebna? Do clou tego wywodu. <clears throat> Michał podesłał mi przed chwilą statystyki. Polska na grubym minusie w przypadku urodzeń. Niemcy przodują w Europie, no ale są dyskusje sporne, czy to emigranci. Następne są, uwaga, następna jest Italia, tak? A jak sam zauważył, tu nie ma aż tylu Bangladeszan czy dziwnych emigrantów płci żeńskiej, żeby te dzieci miały się tu rodzić. Oczywiście rodzą się również z emigrantów, jest dużo Rumunów, jest dużo e, ludzi z Albanii, jest dużo ludzi z Ukrainy, ale rodzime obywatelki rzymskie również rodzą. Dlatego, że nie są, nie mają wypranych mózgów, słuchajcie, tą całą papką, tym marksizmem, że wypieranie właściwego porządku rzeczy przez tak zwany iluzoryczny rozwój duchowy i wszelkiego rodzaju sekty czy modele, które w życiu nie zadziałają. I dlaczego te modele nie zadziałają, to sobie powiemy, słuchajcie, na części drugiej tego wywodu.